Witam na kolejnym podsumowaniu dnia z DadasTradingSystem. A więc mamy dzisiaj czwartek, dwudziestego drugiego października i no praktycznie już się zakończył. Znaczy jeszcze y, będzie tutaj, y, teraz jest przerwa do wpół do, potem rynek jeszcze będzie przez pół godziny chodził, potem będzie przerwa godzinna i to już będzie wtedy zakończenie dnia. Ja tutaj pokazuję tak zwane podsumowanie dnia, czyli pokazuję trady, które zrobiłem w, w ciągu dnia i omawiam sytuację na indeksie DAX trzydzieści i na tym indeksie właśnie traduję i staram się znaleźć jakąś sytuację, jedną, dwie lub więcej, w celu zrobienia, prawda, jakichś trade'ów. Codziennie potem od poniedziałku do czwartku włącznie postuję, czyli nagrywam te podsumowania dnia. W piątek mam przerwę, a w sobotę robię takie ogólne, taki ogólny przegląd tygodnia, czyli film, który będę postował albo publikował, może inaczej powiedzmy po polsku lepiej, który będę publikował w sobotę, będzie ogarniał także i piątek. Czy ja jutro będę tradował? Prawdopodobnie tak, ponieważ w, w trakcie dnia będę prawdopodobnie miał czas, natomiast o, o tej godzinie dziesiątej, o której zwykle właśnie nagrywam te podsumowanie dnia, będę zajęty i będę zajęty być może nawet dwie trzy godziny, więc potem nagrywanie takiego filmu jest za późno. No chyba, że, chyba, że jutro jeszcze przemyślę sprawę, bo to jest też możliwe, że być może skończę trading godzinę wcześniej, zamiast czekać do tej dziesiątej, to będę, to poczekam tylko do dziewiątej i o, i o dziewiątej może nagram podsumowanie dnia i, i to będzie, no może to jest dobry pomysł, bo tak to mi wtedy jeden dzień będzie uciekał. No dobra, ale niezależnie od tego. Popatrzmy, co dzisiaj się stało na DAX-ie trzydzieści. No i widzimy tutaj wyraźnie, że dzisiaj były takie pivoty, ten pivot Dadasa miesięczny i pivot Dadasa dzienny. Tygodniowy gdzieś tam został nam u góry, daleko, wysoko. I rynek dzisiaj kontynuował, czyli od, od, od początku dnia kontynuował spadki z takim silnym, bardzo silnym impulsem na otwarciu Londynu. Natomiast potem już tylko i wyłącznie robił korektę i szedł do góry. Nie Troszeczkę było to takie, no jak widzimy, powiedzmy, że tutaj było zdecydowanie, potem korekta, potem nie za bardzo zdecydowanie, potem znowuż jedna świeca, która była bardziej zdecydowana, potem nawet szereg świec takich, które yy, były bardziej konsolidujące, czyli rynek tak jakby prawie stał w miejscu, potem była korekta w dół yy, i tutaj już, tu już rynek sygnalizował wzrosty, potem jeszcze polecieli w dół i potem znowu do góry. Na chwilę się zatrzymali na oporze, potem opór został przebity i potraktowany jako wsparcie. Tutaj można było na H cztery znaleźć taki poziom tutaj minimalny, no bo jak popatrzymy na H cztery, to tam była ta średnia, okolice tych średni, tej średniej, która, która była praktycznie prawie zretest-, no, stestowana, powiedzmy tak. Albo zretestowana, no bo ona tam wcześniej tam była testowana kiedyś, prawda? No dobra. Yy, natomiast yy, no widzimy tutaj na dziennym, że charakter dnia jest taki pinbarowy z, yy, z no tak jakby z yy, informacją na yy, potencjalne wzrosty, czyli, czyli, czyli yy, z popytem. Natomiast no jak to się jeszcze skończy, to zobaczymy, ale nadal to jest jednak jeszcze inside bar, a nie, nie ma żadnego objęcia. No, natomiast na H cztery to już było wyraźniej widać tutaj, że zaczęła się korekta wspinająca do góry i teraz zobaczymy, jak daleko ta korekta zajdzie. Na M trzydzieści było widać tutaj prze-, przebicie właśnie tej średniej, potem ta średnia stała się wsparciem. No i na razie jest jako wsparcie. Dzisiaj nie, nie za bardzo wygodnie mi się tradowało, no bo rynek właśnie tak dziwnie się troszeczkę zachowywał, ale generalnie cały czas jest to seria trade'ów do przodu, tak, tak zwana, czyli, czyli zyskowna. No bo tak, co tutaj się stało rano? Ja tutaj dopiero właśnie przyszedłem dzisiaj znowuż tak dosyć późno, no tak standardowo jak ja ostatnio przychodzę. No i tutaj e, mój zamysł od razu pierwotny był e, wejście w longa, ale ja się tutaj pomyliłem, jakoś tak mnie zaćmiło, zaćmiło mnie tak jakoś, że zamiast kliknąć w guzik buy, to kliknąłem w guzik sell. E, ale się zorientowałem, że kliknąłem w guzik sell i od razu zamknąłem na stracie sześć pipsów. No i potem odwróciłem się dziesięcioma, dziesiątką, dziesiątką lotów. No i tutaj oczywiście no to dosyć szybko odrobiłem tą stratę z nawiązką, no bo yy, dziesięć razy dwa pipsy No tutaj to, to jest dwadzieścia jeden pipsów tutaj, a tu za jeden lot oczywiście jest dwadzieścia jeden pipsów za jeden lot, a tu jest tylko sześć straconych, no więc yy, tutaj zysk był dosyć poważny. I widzimy, że tutaj nawet rynek potem poszedł do góry i nawet dosyć, znaczy, ale zanim poszedł do góry, to jeszcze tutaj dwie świece były takie, gdzie, gdzie to wszystko tak latało tam i z powrotem, więc, więc to było trochę takie nieprzyjemne. No ale według tego, co ja robię zawsze, dla mnie jest ważne odrobienie zysku, straty, znaczy odrobienie straty, a nie, a nie bawienie się w jakieś tam przewidywanie. Tutaj znowuż co było? Tutaj yy, po tej całej price action, tutaj postanowiłem wejść w shorta i wszedłem w shorta. Natomiast znowuż rynek się strasznie tak dziwnie zachowywał, że nie chciało to iść. Więc yy, yy, stwierdziłem, że nie ma co czekać i, i z tego wysiadłem, prawda? Yy, wysiadłem z tego na pięciu pipsach, no tam pięć i pół, prawie pięć przecinek sześć, no i fajnie. I rynek jednak się cofnął do tyłu, ale potem jednak spadł. No i jak on tutaj zaczął ro-, rosnąć do góry, to ja postanowiłem, że w tym momencie będzie prawdopodobnie long. No i znowuż ta sama zasada. Stop loss był aż tutaj na dole postawiony, więc, więc teoretycznie dużo było przestrzeni, no ale ja wyczekać tego nie potrafię. Jak mi tutaj zaczęła cena spadać wyraźnie, a było dwadzieścia, no dwadzieścia parę pipsów tutaj było na, na stracie. Tu nie mam jak tego teraz cholera zobaczyć, no może jeszcze po, powiększę, o teraz będzie lepiej widzieć, widać. No to tutaj kurczę dwadzieścia pięć pipsów, prawie dwadzieścia sześć pipsów na stracie. Odwróciłem się dziesiątką, no i tutaj mamy sześć przecinek cztery pipsa za dziesięć, to jest razy dziesięć, to jest sześćdziesiąt cztery pipsy, czyli znowuż zysk na tej, na tej odróbce znacznie przekraczał yy, stratę na, na tamtym tym. No i, i to się tylko liczy, tak? Potem, jak widzimy, rynek się odwrócił. No i tutaj wyraźnie, ja tutaj już wyraźnie widziałem, że rynek chce iść do góry. Yy, więc yy, dlatego tutaj zasadziłem się na, na longa. Ale znowuż yy, tu jakoś tak wyszło, że od razu wszedłem dziesiątką, dziesięcioma lotami. No i też trochę zagapienie się, bo miałem tam, miałem tam wpisane dziesięć, a nie przepisałem na jeden i tak to wyszło. No i tutaj cena znowuż, no na początku zrobiła jakieś tam z pięć pipsów, potem się cofnęła, a potem zaczęła już spokojnie rosnąć, no ale tutaj widzimy, no tutaj była cały czas jednak konsola, to już wyglądało, że od razu pójdą, jednak nie. No więc y, tyle wziąłem, ile wziąłem, natomiast no rynek raptownie zaczął potem znowu iść do góry, no więc Skoro idzie do góry, to znowu wszedłem, wszedłem jeszcze raz za jednego lota. I tu znowu to było więcej, tu było, tu było, tu było na maksymalnie to już było nawet naście pipsów, prawda? Na maksymalnie koło czternastu pipsów. No i wtedy cena się cofnęła i potem tak ją obserwowałem i obserwowałem i miałem ochotę zamknąć pięć pipsów, ale w tym miejscu nie chciało już więcej dawać pięć pipsów, no to zamknąłem tyle, ile, ile rynek w tym momencie dał. No bo mówię, to będzie zabawa znowuż, nie? No i dobrze, dobrze zrobiłem, no i, i jak na razie jest tak, że poprzez te takie pojedyncze straty tutaj, po to, przez tą małą stratę i przez tą stratę wyszło, że cały czas y, kryterium Kelly'ego trzyma się na jeden czterdzieści trzy, no bo ono tam momentalnie spadło, prawda? To znowu wskoczyło na jeden przecinek trzydzieści tam, nie wiem, osiem czy jakoś tak, a potem jak już te y, trzy trady pod rząd były zyskowne, no to wróciło do jeden czterdzieści trzy. No więc na razie tak, no więc jest, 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 jest dobrze. No więc yy, dalej, czy jest idealnie? No nie, wygląda na to, że idealnie to chyba być nie może, albo nie wiem. No dzisiaj było to troszeczkę yy, uciążliwe. Yy, znaczy ten rynek był troszeczkę pod tym względem uciążliwy, bo yy, tutaj było tak naprawdę, no tutaj tu stał, tu stał się, tu stał się opór, prawda? Sorry, tu, tu, tu się stało wsparcie. No i tutaj automatycznie musiało być, musiał być poziom y, przebicia i retestu. No, y, w ten. Można by na, y, na to popatrzeć w ten sposób, że skoro tutaj była ta konsolidacja, o ta, oj, nie chcę tak, no ja pierdzielę. Skoro tutaj była konsolidacja, no to o, to w ten sposób musimy postawić linię wejścia najlepiej, a tą linię jakbyśmy sobie przesunęli jeszcze najlepiej o tam, czyli na, na przebicie, na przebicie tego tutaj, no. I, i wtedy y, układa nam się, układa nam się, prawda, obraz tego, co tutaj jest. Nie, chciałem to wyłączyć, o. Y, tu się nam układa obraz tego, y, natomiast no, widzimy, że to jest niestety, ale ten kontekst, który tu się zbudował, to to jest kontekst, który no oczywiście mógł za dnia dojechać tam do góry, prawda, tu, no bo ten, ten poziom akurat take profitu absolutnie mm, jest jakiś taki, który może być logiczny, bo cena może chcieć zretestować właśnie yy, pivota miesięcznego i kto wie, jak to będzie z tym miesiącem, czy on się zamknie na minusie, czy się zamknie na plusie, bo się równie dobrze może zamknąć na plusie.
Jeszcze mamy no, dobry tydzień, prawda? Z, do końca miesiąca. No więc, no więc yy, generalnie to się tak rysuje, prawda? Coś takiego się tutaj rysuje, więc, więc yy, no nie, yy, z punktu widzenia tutaj M piętnaście dzisiaj yy, nie było to, ten rynek nie był taki yy, jednoznaczny, jeżeli chodzi o właśnie yy, takie mniejsze trady, jak ja, jak ja lubię brać. No, to jest taki rynek, który właśnie wymaga no, dłuższego kontekstu, prawda? Bo to, bo to, to może być przez noc, może jutro, może nie. Prawdopodobnie tak może być, że przez noc tam, tam zajdziemy, nie? Przez Azję. Albo może na, na tym, na, na takim jakimś wybiciu na Londynie, prawda? No więc coś takiego może być, ale to są takie, takie konteksty właśnie długie, to są takie, których ja nie lubię. Yy, dlatego szukam, a to niestety wynika z długości świec, prawda? Jeżeli M piętnaście, taka jak tutaj, przebadajmy sobie A T R-a tutaj, no to jak tutaj mamy A T R-a, yy, o, jak tu mamy raptownie A T R-a osiemdziesiąt trzy pipsy, tak? No to kurde, osiemdziesiąt trzy pipsy A T R to jest raptownie, że tak powiem, jeżeli popatrzymy na wcześniejszy A T R, który wynosił dwadzieścia parę pipsów, i praktycznie na jednej świecy, tak, robi nam się A T R osiemdziesiąt trzy pipsy, a potem jeszcze większy dziewięćdziesiąt sześć pipsów, no to kurde, to jest niestety, ale to jest y, inny kontekst niż wtedy, kiedy A T R-y są jakieś rzędu dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści pipsów, prawda? No, a tutaj raptownie taki wyskok yy, to jest troszeczkę nienaturalne, a potem A T R-y już zaczyna, zaczynają spadać. Jeszcze przez chwilę troszkę tak się oscylują w granicach no, pięćdziesiąt czterdzieści, a potem już zaczną spadać, no to już zaczynają spadać. Potem znowu będzie wyskok jakiś tutaj w granicach pięćdziesiąt pipsów, a potem już będzie znowu spadać, będzie spadać, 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 spadać. No. Także, także no, widzimy tutaj wyraźnie, jak to, jak to wszystko się dzisiaj kształtowało. No i przez ten cały kontekst właśnie, no bo tutaj gdzieś mamy na, no wyraźnie widać i na H cztery i na D jeden mamy takie dosyć spore pinbary, prawda? No bo to wszystko to są spore pinbary, to są, jak, jak, jak będziemy chcieli zmierzyć o tą tutaj odległość stąd dotąd, no to będziemy mieli sto, raptownie będziemy mieli sto siedemdziesiąt pipsów, prawda? O, no więc to jest na praktycznie sto siedemdziesiąt pipsów, a większość z tych pipsów, czyli no jeszcze pomierzymy sobie tą świecę, na tej świecy mieliśmy sto czterdzieści dwa pipsy, prawda? Prawie sto czterdzieści trzy pipsy. Na jednej świecy M piętnaście, no to To ustanawia taki kontekst, który no, raptownie zmienia kontekst rynku, prawda? No i yy, to jest między innymi też dlaczego ludzie początkujący nie za bardzo to yy, ogarniają, no bo tu trzeba jednak w tych kontekstach się orientować. Dobra, no to to wszystko na dzisiaj. Dzięki serdeczne. Lajkujcie, subskrybujcie do mojego YouTube'a, tam jest taki dzwonek, możecie to go nacisnąć, to będą was, YouTube będzie was powiadamiał o moich filmach. Natomiast ja moje filmy te dzienne i ten sobotni przegląd tygodnia postuję właśnie, czy inaczej publikuję na YouTubie, a y, także publikuję to wszystko na moim Dadas Trading Room Discord serwerze, do którego link jest pod spodem. Y, zapraszam, to y, ta sekcja jest absolutnie darmowa. Y, ja tam też codziennie streamuję na żywo, czyli na żywo możecie zobaczyć y, mój ekran i pod, pod, podglądać właśnie wszystkie te trade'y, które ja robię. Yy, oczywiście, no wiadomo, że to trwa jakiś czas i nie zawsze, nie zawsze wykonam tych trade'ów dużo, czasami mniej, czasami więcej, różnie to wychodzi, ale niemniej jednak możecie to zobaczyć na żywo, możecie ze mną porozmawiać. Bardzo zachęcam, ja tam nie mówię cały czas, jednak w momencie, kiedy, kiedy prawda, ktoś chce zagadać, to zapraszam jak, jak najbardziej, może się ze mną umówić, na przykład nam pisać, że chce rozmawiać, albo po prostu zapytać się, czy jestem. Ja bardzo często mam słuchawki na, na uszach i, i, i będę słyszał, jeżeli ktoś yy, powie. A jak nie usłyszę, no to mówię, to najlepiej napisać. Dobra, yy, a poza tym to tak jak mówię, no w, w te w niedzielę, yy, w niedzielę yy, także publikuję, no bo tak, filmy publikuję także na moich, yy, na moim, yy, na moich wątkach na Forex Factory. Tam wystarczy odszukać Dadas i, i będą moje trzy wątki w moim profilu. No i oczywiście też na Patreonie, ale no, one są publiczne, więc można je znaleźć. Natomiast filmy, które pro, produkuję, tak powiem, w niedzielę, czyli to będą filmy takie dwu, trzy, nawet czasami ponad cztery godzinne. To są filmy bardziej szczegółowe, które pokazują moją, moją strategię, mój system, moje narzędzia. I w tych filmach właśnie można, czasami przeglądam dłuższe, dłuższe historyczne zakresy, różne interwały i pokazuję, jak można tradować właśnie wykorzystując moje narzędzia i mój system. Natomiast filmy te nie są publiczne, są dostępne tylko wyłącznie dla tych, którzy mnie wspierają, czyli dla V I P-ów. A V I P-em można zostać na moim Dadas Trading Room, V I P-em można zostać albo zostając moim patronem na Patreonie, albo wspierając mnie bezpośrednio przez PayPala. I wtedy będziemy, będzie, każdy V I P będzie, ma dostęp do specjalnych kanałów na, na Dadas Trading Room Discord serwerze, gdzie właśnie może zobaczyć te filmy, albo też może też i po prostu w ramach, w ramach tych, tego miesięcznego abonamentu, który by tam płacił, no to wtedy można uzyskać także wiele innych korzyści, na przykład poprosić mnie o jakieś wsparcie w napisaniu wskaźników, żeby tradować na żywo, prawda, jakieś trzy cztery godziny poświęcić na trading na żywo. Indywidualnie wtedy oczywiście można to zrobić przez TeamViewera na przykład, albo, albo bezpośrednio też można to zrobić przez Discord server, prawda, przez Dadas Trading Room Discord server. Także serdecznie zapraszam, korzyści jest sporo. Yy, wszystkie linki pod spodem w opisach. Yy, I tak jak zwykle bądźcie uważni, yy, noście maseczki, myjcie łapeczki i dbajcie o siebie. Do następnego, cześć.